Zdziwion czterdzieści pięć. Narodzeni w nie najpodlejszej wsi, wsiani w oranie i chwałę Boga, wspomogliwego z okiem na dobytek, jadło z podpłomykami i wodą krzepiącą ducha i wszelkie zagłodziny, z głodem boskiego spojrzenia i doglądu, z narodziwieni w lesie, z wierzchu, w środku i po bokach jesteśmy zielni jak gołębice przynoszące dobrą nowinę dla Arki Noego po kosmiczno-kosmetycznym potopie, kierującym ludzkość na suchy ląd, ze wszech miar opatrznościowym. Zrodziwieni w samą porę podczas wybuchu drugiej wojny światowej jako wielkiego barbarzyństwa germańskiego i ruskiego, naszych największych nieprzyjaciół, z powinnością miłowania i stawiania pomników hańby, z pamięcią Auschwitz i Lasu Katyńskiego, z ptactwem poderwanym do lotu po każdym ludobójczym strzale w potylicę polskich jeńców, w niewoli barbarzyńskich oprawców, z pamiętliwością ostałą słyszymy o zamyśle powstania pomnika migranta miotającego kamieniami na granicy. Nie jest to pomysł na złość zły, ani dobrotliwy z pamięcią Dawida i nie najpodlejszego z miast Judei, takich jak przykładliwie Betlejem.
У результаті вибухів на